Witam, to jest FASTECH. Przed szczegółowym opisem produktu chciałbym krótko przedstawić linię produktów FASTECH Ethernet i kompleksowe rozwiązanie Ethernet. Wcześniej chciałbym krótko przedstawić linię produktów FASTECH Ethernet. Oto marka o nazwie Ezi-SERVO. Ezi-SERVO to linia produktów z zamkniętą pętlą krokową. Jest marka o nazwie Ezi-Step. Ezi-Step to linia produktów z mikrokrokami z otwartą pętlą. Jest marka o nazwie Ezi-MOTIONLINK. Ezi-MOTIONLINK to jeden osiowy kontroler ruchu do serwonapędu A C. Wreszcie marka Ezi I O to cyfrowy moduł I O. Tak więc linia produktów FASTECH Ethernet obejmuje markę Ezi-SERVO systemu krokowego z zamkniętą pętlą, markę Ezi-Step systemu mikrokrokowego z otwartą pętlą, markę Ezi-MOTIONLINK jeden osiowego kontrolera ruchu do serwonapędu prądu przemiennego oraz marka Ezi I O cyfrowego modułu I O. Przyjrzyjmy się po kolei każdej marce produktu. Po pierwsze, marka Ezi-SERVO. Marka Ezi-SERVO ma trzy produkty, w tym Ezi S E R V O dwa plus E, standardowy typ systemu krokowego z zamkniętą pętlą, Ezi S E R V O dwa plus E Mini, typ mini napędu, oraz Ezi S E R V O dwa plus E All, typ wszystko w jednym, który łączy silnik, enkoder o wysokiej rozdzielczości, napęd, kontroler ruchu i sieć Ethernet. Następnie marka Ezi-Step. Marka Ezi-Step ma dwa produkty, w tym Ezi S T E P dwa plus E, standardowy typ systemu mikrokroków z otwartą pętlą, oraz Ezi S T E P dwa plus E Mini, typ mini napędu. Następnie marka Ezi-MOTIONLINK. Marka Ezi-MOTIONLINK ma jeden produkt o nazwie Ezi-MOTIONLINK Plus E, jeden osiowy kontroler ruchu, który można bezpośrednio podłączyć do różnych serw A C, takich jak YASKAWA i MITSUBISHI. Wreszcie marka Ezi I O. Marka Ezi I O posiada jeden produkt o nazwie Ezi I O plus E, który jest cyfrowym modułem I O. Tak więc FASTECH ma w sumie siedem produktów Ethernet. Ponieważ istnieją różne rodzaje produktów, możemy zapewnić kompleksowe rozwiązanie, które umożliwia sterowanie silnikiem krokowym, serwomechanizmem A C i modułem W E W za pośrednictwem standardowego portu Ethernet komputera P C bez oddzielnego kontrolera ruchu. Takie jest znaczenie rozwiązań całościowych. Do tej pory pokrótce przedstawiam znaczenie całościowego rozwiązania i produktów Ethernet firmy FASTECH. Wśród siedmiu typów produktów chciałbym przedstawić jeden osiowy kontroler ruchu do serwonapędu A C, Ezi-MOTIONLINK Plus E.
Następnie przed wprowadzeniem Ezi-MOTIONLINK Plus-E chciałbym wyjaśnić produkty Ethernet firmy FASTECH na przykładzie sytuacji na rynku koreańskim. Kiedy klient konfiguruje maszynę, komputer P C lub P L C jest używany na różne sposoby jako główny master. Na rynku koreańskim tym głównym masterem jest zwykle komputer przemysłowy. Prawie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent z nich komponuje swoją maszynę w oparciu o komputery P C. Głównym powodem jest to, że środowisko programistyczne jest elastyczne podczas sterowania maszyną. Oznacza to, że dostępność jest dobra. Mówiąc bardziej szczegółowo, ponieważ klienci mogą łatwo konfigurować programy maszynowe w środowisku programowania opartym na systemie Windows, łącząc się bezpośrednio z komputerem P C z systemem Windows. Większość klientów na rynku koreańskim preferuje i często korzysta z produktów Ethernet firmy FASTECH. Ponadto najbardziej rozpowszechnionym środowiskiem tworzenia oprogramowania na świecie jest komputer P C, a oparte na systemie Windows C plus plus, C, C Sharp, Visual Basic, LabVIEW i tym podobne. Mogą być powszechnie używane. Dzięki temu ma dobrą wszechstronność. Dlatego produkty FASTECH Ethernet zapewniają A P I dla tych języków programowania, co czyni je idealnymi dla różnych środowisk programistycznych klientów. W ten sposób, podczas konfiguracji maszyny, produkty Ethernet firmy FASTECH są wykorzystywane jako odpowiednie rozwiązanie na rynku koreańskim, gdzie ważna jest dostępność i wszechstronność. Teraz, na przykładzie rzeczywistej maszyny, chciałbym przedstawić koncepcję rozwoju produktu Ethernet. Ta maszyna wyrównuje obiektyw i czujnik modułu aparatu używanego w smartfonie. Jak widać na zdjęciu po lewej stronie, klient zastosował dziesięć osi Ezi-SERVO dwa plus E, która jest standardowym typem systemu steppingu z zamkniętą pętlą i pięć osi serwa A C. Po ustawieniu maszyny istnieje przypadek, że maszyna wymaga jednocześnie silnika serwo A C, silnika krokowego i modułu wewy. W przypadku tego dziesięciosiowego Ezi-SERVO, klient może bezpośrednio podłączyć się do komputera przez port Ethernet i sterować nim za pomocą opartego na systemie Windows A P I dostarczonego przez FASTECH. Ale do sterowania pięciosiowym serwo A C wymagana jest oddzielna płyta ruchowa. Klient musi skonfigurować dwa różne środowiska programistyczne do sterowania serwo Ezi-SERVO i A C.
Jest to kłopotliwe z punktu widzenia klienta, a koszty są zwiększane przez oddzielną płytkę ruchu do sterowania pięciosiowym serwo A C. Ponadto wymagane są długie i grube wiązki przewodów podłączonych od serwomechanizmu A C do płyty ruchomej, co komplikuje okablowanie. W następnym rozdziale wyjaśnię szczegóły za pomocą diagramów. Jak wcześniej wyjaśniono pokrótce, konwencjonalnie do sterowania pięć osiami serwomechanizmu A C wymagana była oddzielna płyta ruchu, a okablowanie było skomplikowane, ponieważ wiele wiązek długich przewodów musiało być podłączonych do płyty ruchu za pomocą kabla interfejsu serwa serwomechanizmu A C prowadzić samochód. Tę niedogodność można rozwiązać, korzystając z naszego produktu Ezi-MOTIONLINK Plus-E. Ezi-MOTIONLINK Plus-E to jednoosiowy kontroler ruchu typu Ethernet, którego można używać po podłączeniu go do złącza interfejsu serwonapędu A C. Jak widać, jest na przykład serwonapęd Panasonic A C. MotionLink można podłączyć bezpośrednio do złącza interfejsu serwo-serwonapędu A C firmy Panasonic. Złącze interfejsu serwo-serwonapędu Panasonic A C to złącze trzy M pięćdziesiąt pin, a większość głównych serwonapędów A C również używa tego złącza trzy M pięćdziesiąt pin. Ponieważ MotionLink firmy FASTECH również wykorzystuje to złącze pięćdziesiąt-pinowe trzy M, jest kompatybilne z większością głównych serwonapędów A C. Jednak mapa pinów może być inna dla każdego serwonapędu A C. Na przykład, jeśli sygnał serwo on YASKAWA A C serwo ma numer pięć, Mitsubishi jest przypisany do numeru siedem, ale funkcja interfejsu jest taka sama. Dzięki temu możesz usunąć skomplikowaną wiązkę okablowania z serwa A C do płyty ruchomej. Używając Ezi-MOTIONLINK jednoosiowego kontrolera ruchu, klient może używać pięciosiowego serwo A C tylko z kablem komunikacyjnym Ethernet bez oddzielnej płytki ruchu. Możesz je kontrolować za pomocą interfejsu A P I, który zapewnia FASTECH. Wspomniałem również, że do sterowania dziesięcioma osiami Ezi-SERVO i pięć osiami A C serwomechanizmu potrzebne są dwa różne środowiska programowe. Ale jeśli klient używa Ezi-MOTIONLINK, pięciosiowe serwo A C może być używane w tej samej sieci Ethernet i środowisku oprogramowania przy użyciu A P I Ezi-SERVO.
Innymi słowy, jeden program może obsługiwać łącznie piętnaście osi. Pokażę Ci praktyczny przykład zastosowania. W tym przykładzie zastosowano koncepcję kompleksowego rozwiązania, zgodnie z którą silnik krokowy, serwosilnik prądu przemiennego i cyfrowy moduł W E W Y mogą być sterowane za pomocą jednego portu Ethernet, bez oddzielnego sterownika ruchu. W tej maszynie zastosowano Ezi-SERVO dwa plus E firmy FASTECH, który jest silnikiem krokowym, Ezi I O plus E, który jest cyfrowym modułem W E W Y oraz serwo A C. Jak widać, Ezi-MOTIONLINK, który jest jednoosiowym kontrolerem ruchu dla serwonapędów A C, jest bezpośrednio połączony z łącznie osiem osiami serw A C. Ezi-MOTIONLINK są połączone łańcuchowo za pomocą portów Ethernet, a także z Ezi-SERVO dwa plus E i Ezi I O plus E firmy FASTECH za pomocą połączenia łańcuchowego za pośrednictwem komunikacji Ethernet. Dzięki prostemu okablowaniu, serwo A C i Ezi-SERVO mogą być jednocześnie sterowane przez jedną sieć Ethernet. Do tej maszyny podłączony jest również moduł I O. W przypadku takiej małej maszyny jak ta, jeśli używasz Ezi-MOTIONLINK, możesz sterować serwo A C, silnikiem krokowym, modułem I O za pomocą A P I FASTECH. Nie potrzebujesz oddzielnej płytki ruchu dla serwa A C. Wystarczy sterować za pomocą jednej sieci Ethernet. Dlatego możliwe jest zaoszczędzenie kosztów poprzez usunięcie niepotrzebnej płytki ruchomej i zmniejszenie okablowania. Podsumowując koncepcję produktu, wygląda to następująco. Ponieważ FASTECH zasadniczo zapewnia oparte na systemie Windows A P I dla produktów Ethernet, klienci mogą wybrać język programowania, taki jak C plus plus, C, C Sharp, Visual Basic, LabVIEW i tym podobne. Do programowania. Oprócz A P I dostarczane jest również oprogramowanie G U I, które można bezpłatnie pobrać ze strony internetowej FASTECH. Jak wspomniano wcześniej, FASTECH zapewnia bezpłatne oprogramowanie G U I Ezi-Motion Plus E i A P I dla Windows. Przede wszystkim oprogramowanie G U I można pobrać bezpłatnie ze strony internetowej. Jeśli uzyskasz dostęp do następującego adresu i umieścisz wskaźnik myszy na karcie Pobierz, na stronie głównej pojawi się element o nazwie Szybkie pobieranie. Kliknij element, aby wyświetlić listę produktów. Oprogramowanie G U I można pobrać, klikając przycisk programu produktu Ezi-MOTIONLINK Plus E wśród produktów na liście.
Możesz również pobrać to samo oprogramowanie, klikając przycisk programu dla innych produktów Ethernet. A na ścieżce, w której Ezi-Motion Plus E, G U i Ethernet FASTECH jest zainstalowane, możesz sprawdzić kształt litery C, C plus plus i przykładowe pliki LabVIEW w folderze Example i możesz sprawdzić A P I w folderze Include. Dla porównania, trzydziestodwubitowe A P I C Sharp znajduje się w folderze Include, sześćdziesiątczterobitowy interfejs A P I formatu C znajduje się w folderze I N C L U D E X sześćdziesiąt cztery, a trzydziestodwubitowe A P I C plus plus znajduje się w folderze I N C L U D E X osiemdziesiąt sześć C P P, a sześćdziesiątczterobitowe A P I C plus plus znajduje się w folderze I N C L U D E X sześćdziesiąt cztery C P P. Podsumowując, w przypadku pojedynczej aplikacji, zwłaszcza małego urządzenia, produkty Ethernet firmy FASTECH mają wbudowany kontroler ruchu, więc płytka ruchowa jest zbędna, jak opisano wcześniej. Korzystając ze standardowej sieci Ethernet, można skonfigurować i sterować całą maszyną za pośrednictwem jednej sieci Ethernet, w tym silników krokowych, serwomotorów i cyfrowych modułów wewy. Takie jest znaczenie całościowego rozwiązania, do którego dążymy. W filmie demonstracyjnym pokażę, że silnik krokowy i serwo A C, moduł I O są sterowane przez jedną sieć Ethernet, tak jak w poprzednim przykładzie aplikacji. Istnieje dwadzieścia osiem osi produktów FASTECH Ethernet, które są standardowym produktem typu Ethernet systemu krokowego z zamkniętą pętlą i cztery osiami serwo A C. Łącznie trzydzieści dwie osie silnika krokowego i serwo A C oraz moduł I O były kontrolowane przez jedną sieć Ethernet. Produkty użyte w tej demonstracji są następujące. Dzięki zastosowaniu Ezi-MOTIONLINK do serwomechanizmów A C, takich jak MITSUBISHI, Panasonic, YASKAWA i Sanyo, w tym samym czasie kontrolowano łącznie trzydzieści dwie osie, w tym Ezi-SERVO dwa plus E i serwo A C. Jak widać, serwo A C i Ezi-SERVO są sterowane przez jedną sieć i program. Nie ma potrzeby stosowania oddzielnej płytki ruchomej i można ją łatwo obsługiwać za pomocą komputera P C. Do tej pory wprowadziłem kompleksowe rozwiązanie Ethernet firmy FASTECH. Od następnego przedstawię Ezi-MOTIONLINK Plus E. Przede wszystkim wyjaśnię nazwę modelu kombinowanego Ezi-MOTIONLINK Plus E.
Ezi-MOTIONLINK Plus-E to jednoosiowy kontroler ruchu oparty na sieci Ethernet, który może być bezpośrednio podłączony do różnych serw A C. Jeśli spojrzysz na przykładową nazwę modelu, M L oznacza MotionLink, a P oznacza wbudowany kontroler z siecią Ethernet. J A S oznacza Yaskawę. Rodzaje serw, które mogą być obsługiwane: Yaskawa, Mitsubishi, Panasonic, Sanyo, R S Automation, L S Mecapion i Delta. Jak widać, można go podłączyć bezpośrednio do serwonapędu A C, co pozwala zaoszczędzić okablowanie. Podsumujmy opisane wcześniej cechy Ezi-MOTIONLINK. Ezi-MOTIONLINK Plus-E to oparty na sieci Ethernet jednoosiowy kontroler ruchu dla serwo A C. Można go używać, podłączając go do złącza interfejsu serwonapędu A C. Ponieważ większość serwonapędów A C korzysta z pięćdziesięciopinowego złącza trzy M, takiego jak Ezi-MOTIONLINK, można łatwo podłączyć Ezi-MOTIONLINK do różnych serwonapędów A C, Mitsubishi, Yaskawa, Panasonic. Ponadto dla użytkowników komputerów P C dostępne są interfejsy A P I i G U I oparte na systemie Windows. Możesz uruchomić wiele aplikacji jednocześnie. Dzięki temu możliwe jest monitorowanie wartości parametrów, stanu wewy, wartości pozycji, wartości prędkości i tym podobne. Za pomocą naszego programu G U I, nawet gdy uruchomiony jest program maszyny klienta. Na przykład możesz sprawdzić, czy czujnik limitu działa prawidłowo podczas ustawiania maszyny, uruchamiając w tym samym czasie nasz G U I. Jeśli problem wystąpi w programie maszyny klienta, może być monitorowany przez nasz program G U I, dzięki czemu można go również wykorzystać do debugowania. Ponadto wbudowany dwaportowy hub przełączający umożliwia podłączenie do dwustu pięćdziesięciu czterech osi. W porównaniu do produktu typu komunikacji minus czterysta osiemdziesiąt pięć rupii indyjskich, Ezi-MOTIONLINK Plus R, który był ograniczony do szesnastu osi nawet na maksimum, Ezi-MOTIONLINK Plus-E ma dziesięć razy szybszy czas odpowiedzi komunikacji, dzięki czemu widać, że liczba możliwych do podłączenia oś wzrosła. Wreszcie, może być podłączony do różnych serwonapędów A C, na przykład Mitsubishi, Yaskawa, Panasonic, Sanyo i tym podobne. Do tej pory wprowadziłem Ezi-MOTIONLINK Plus-E. Na stronie internetowej FASTECH w fastech dash motions kropka com można pobrać materiały związane z produktami, takie jak katalogi, instrukcje obsługi, rysunki, a także obejrzeć filmy demonstracyjne i seminaria internetowe. Ponadto, jeśli wyszukujesz FASTECH na YouTube, możesz zobaczyć ponad sto filmów demonstracyjnych i webinarowych. Dziękuję za wysłuchanie.
Na stronie internetowej FASTECH w fastech dash motions kropka com można pobrać materiały związane z produktami, takie jak katalogi, instrukcje obsługi, rysunki, a także obejrzeć filmy demonstracyjne i seminaria internetowe. Ponadto, jeśli wyszukujesz FASTECH na YouTube, możesz zobaczyć ponad sto filmów demonstracyjnych i webinarowych. Dziękuję za wysłuchanie.